Of all our sins through Christ, our humble praise as we acclaim. The Demians adore and powers tremble. Teraz jesteśmy gotowi na naszą podróż, także umocnieni ciałem Chrystusa wyruszamy w drogę. No, w drogę z nami wyrusz, Panie, nam nie wolno w miejscu stać.
Wyjeżdżamy. Wszyscy są już prawie gotowi.
Jak są kamienie albo coś takiego.
Nasłuchasz, kurde, po tych dziurach, kurde. Nakręca, ale nie nakręci się jak grzebną mało torbami, że tak powiem, nie zawadziło te. Fajnie, fajnie. Wymyślił nasz kierownik całego zamieszania wyjazd taki, żeby chciał nas potopić w tym wodzie po kostki.
Trasa jest cudowna. Wspaniale się jedzie. To będzie Droga Miłosierdzia. Nazwa wymyślona przez księdza Andrzeja Waśko. Także w przyszłym roku wszystkich chętnie zapraszam. Tą trasę będziemy chcieli zrobić w maju lub może w czerwcu. Ksiądz Krystian nas zaprasza. No, jest przeszczęśliwy. Proszę ten uśmiech zobaczył księdza. Taka wspaniała trasa. Tutaj mam spakowany karimatę, śpiwór, małą poduszkę, wszystko zdmuchane oprócz śpiwora, a jakaś koszulka do spania. No i w torbie mam, tu mam jakąś kurtkę, bluzę ekstra, taką mam elektronikę, że jakieś kamery, ładowarki, tu rękawiczki, jakby koło, bo trzeba zmienić dętkę, tu mam ciuchy na zmianę na jutro, jakaś chusteczka i jak coś jeszcze, jakieś małe gadżety. W środku tu mam taki mały kuler, jakieś kanapki, a picie ekstra.
No i tu mam telefon, powerbank, ekstra latarka. Tu jest jedna, tu jest druga. Z tyłu tak samo dwa światła, tu jest jedno, drugie schowałem aktualnie, bo nie jedziemy ścieżkami, nie trzeba. Dwa bidony, drugi wyciągnięty. Polecam jakiś taki rower właśnie z większymi oponami. A ja mam wyłączany amortyzatorów z przodu, że jak wjeżdżamy na asfalt, go wyłączam. A, bardzo ciekawy księdza rower. Typowo kupił na tą wyprawę, tylko że jeszcze tu mu nie przyszła ta torba. Też ma wyłączony amortyzator. Opony gravelowe, zamontował sobie błotniki, jakby był deszcz, dwa bidony, torba. Bardzo wygodny rower, właśnie na takie wyprawy. Tu mamy Moniki rower, typowy gravel, już jest kierownica gravelowa, brak amortyzatora, a torba z przodu, torba z tyłu spakowana. A Monika ma przełożenie 1 chyba na 10, ksiądz ma 1 na 11, także Monika idzie na gravelu. Tu mamy rower Ewy Gołaszewskiej. Fajna bardzo torba Topika. A z dwóch stron można ją upakować. Ewa jedzie tak samo jak ja, jedzie na góralu. A tu ma wyłączanie amortyzatora. Tu się wyłącza, włącza. A przełożenie ma bardzo fajne, ona ma 1 na 12.
Mąż nie chciał mówić po On po prostu.
Tak samo torba Topik, cały system ma Ewa Topika. Tu ma Topika, Topika, bagażnik Topika. Tylko że jeżeli nie ma podpórek, możemy zapakować tylko 7 kg lub 15 funtów. U mnie torba Topika. Ale bagażnik jest z podpórkami, czyli można dużo więcej kilo zamontować. Tutaj widzimy rower księdza Marka. Bardzo duże sakwy. A z tego co widzę, to to jest bagażnik również Topika. Ksiądz ma przełożenie 2 chyba na 10 albo 2 na 11. Ile ma ksiądz z tyłu zębów? A ksiądz ma zwykłe opony. Przydałby mu się założyć już gravelowe w tym momencie. A brak amortyzatora. Bardzo ciekawa kierownica, bardzo wygodna kierownica. I mamy mały lunch teraz, przerwę. Zrobiliśmy 28 mil, zatrzymaliśmy się. Trasa bardzo łatwa, bardzo fajna. No.
Którzy sobie ćwiczą, się rozciągają.
Stary gnat, wiesz.
No.
Żeby mi co nie pękło, kurde, normalnie
Tu jest Monika.
Ja idę
jaka żyłka.
To jest Monika.
pływać.
No.
Jeszcze za wcześnie, żeby ci pękało. Poczekaj, bo jeszcze 50 mil dopiero ci wtedy
Proszę?
Nasza kucharka.
pęknie.
O, tu nasza kucharka.
Nie jestem kucharka, jestem pątniczka.
No dokładnie, prawda?
A tu jest święty Mikołaj Marek. Ksiądz Marek.
Hello, hello.
O, no to ciekawie mamy tutaj.
This is perfect. Come kiss me one more time. I couldn't dream this up, even if I tried. You and me in this moment feels like magic, don't it? I'm right where I wanna be. Everybody's talking about heaven like they just can't wait to go. Saying how it's gonna be so good, so beautiful. Lying next to you in this bed with you, I ain't convinced. 'Cause I don't know how heaven could be better than this. I swear you're an angel sent to this world. What did I do right to deserve you, girl? I could stay here forever. I'd be fine if we never had to even leave this room.
Drogi Miłosierdzia, a polecimy w tej naszej podróży pielgrzymce, naszym
Everybody's talking about heaven like they just can't wait to go. Saying how it's gonna be so good, so beautiful. Lying next to you in this bed with you, I ain't convinced. I don't know
33, jeszcze wszystkie mam.
Ojciec generalny zakonu Włóczykijów. <laughs> Jedzie tutaj champion, pionier.
Ojciec dyrektor,
Ojciec generalny Włóczykijów, New Jersey, Connecticut, New York, Wasz
Saying how it's gonna be so good, so beautiful. Lying next to you in this bed with you, I ain't convinced. 'Cause I don't know how, I don't know how heaven could be better than this.
Rowery sobie stoją.
Oh, could be better than this. I swear
Jemy sobie obiad.
Come kiss me one more
Tu sobie ksiądz je obiad. O, jeden ksiądz, drugi, drugi.
A Boguś, Boguś. Gdzie żeś nas to zabrał? Budzisz nas po nocach, człowieku. Moja mama nie śpi, mówi: Krystianku, kto cię tak sponiewierał?
Dojechaliśmy do kościoła. No nic, jutro pooglądamy, jak wygląda. Która jest godzina w ogóle?
9:20.
No, 9:20 jest. To jest ksiądz proboszcz Czesław, który nas przyjął z Polski, z gór. Także jesteśmy na miejscu. Jemy sobie śniadanie.
To je, to je.
Tam jest kucharka.
Zgarnął, serio wpierdzielił, kanapkę zgarnął, a my tutaj siedzimy teraz i tak.
Tam takie pi. Monika się jeszcze pakuje. Ostatnie przygotowania do ostatniego pamiątkowego zdjęcia.
Tak. I wiesz, w ten sposób.
Robimy sobie pamiątkowe zdjęcie.
Można wyłączyć światła, nie?
Światło sobie wyłącz.
Mamy pierwsze kapeć, czyli na początku powiedzieliśmy sobie, że największy grzesznik z nas złapie pierwszego kapcia. Proszę pokazać twarz. No.
No, niestety. Słuchajcie, no cóż, kiedyś musi być ten pierwszy raz. A uważaj, żeby się nie wierniczył.
Drugi dzień przeprawa przez most.
Co można powiedzieć? Co? Pędzi to nasz kierownik, jak nie wiem. Nie wiem, co on jadł rano, z samego rana.
Tu oglądamy taki domek. Ten domek mój syn postawił parę lat temu. A to tak.
Gdzieś. Rowerem przywiózł?
Tu były czerwone drzwiczki, już ich nie ma.
Była Bozia. No. Powiedz coś tutaj do kamery.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tyle? Tyle. Jak jedzie, jak szaleje, kurde. No, nieźle. Ja już nie działa.
Za daleko? O, włączyłam.
Wcale nie musimy się gdzieś tam spieszyć dzisiaj, tak wiesz, nie?
Nie.
Zejdziemy do Werony, na którą zajedziemy. Ojciec Marek nam zrobi te klocki śląskie z kopytkami. Jakiegoś schaboszczaka. Kupiłem ciastko, ale dziurkę <laughs> sam będziesz musiał zrobić. Albo ja ci mogę zrobić o tym paluchem. Nie myłem go od samego rana. Także bój się.
Aha.
A oni dali te talerzyki na chwilę?
A mogliśmy tam
Usiąść tam, tam wygodnie.
Tak, tak, chodź ksiądz Marek.
Gdzie?
Po co tutaj się...
Ale słońce będziesz się
O.
Ja muszę trochę...
męczył. Opalać?
Znaczy może ja muszę wyschnąć.
Słońce.
Aha, no.
Ale...
Nie wiem, czyje to jest.
To jest łamne.
So come on, oh darling, now hurry, hurry, let's go.
To wiesz co, dlatego wzięłam kurz, połóż go tutaj, żebyśmy się normalnie podzielili tymi paczkami. Ja wzięłam kurz Stefanta jeszcze do tego.
Oh, darling, hey, we're all we need. Ooh, darling, hey, we're all we need. Oh, darling, hey, we're all we need. Ooh, darling.
Ja mam 2 dni ostatnie mile.
I told you of a place that I had been.
20 zostało.
It was dark and I was supremely alone. No matter now if the compass fails again, 'cause in your love I built a home.
Patriot.
We're all we need. Oh, darling, hey, we're all we need.
Fajne górki były, nie?
Ooh, darling, hey, we're all we need. Oh, darling,
No fajnie z tej góreczki było.
hey, we're all we need.
Rewelacja.
No. 35 mil się rozpędziłem.
No 35 to samo.
Hey, we're all we need.
Świetnie góry.
Hey, we're all we need.
O mój. Ale trasa.
We made it! We made it!
Najlepszy na koniec było.
No.
Ostatnie 5 mil
Pięknie, pięknie.
Tutaj jakiegoś Ubera powinniście, ja myślę, że podstawić jakąś, wiesz, lawetę.
Mamy leśny Uber.
Jakąś lawetę.
Leśny Uber jest.
Niech cię uścisnę, ojcze, kurczę, normalnie.
Witamy.
Już taki upocony, ale wiesz, to z radością, kurde. Dzięki.
Ubrot.
Witamy u nas i zapraszamy do środka.
Zapłać duże, Krystian.
Łukasz.
No, żeśmy się
In a
Podziękowaniu za ten czas naszego wspólnego rowerowania i celu podróży.
Today our hearts were first
Przepraszam.
Yeah, we're all we need.